Kojarzycie, jak ktoś gada i gada i gada i nie może przestać, a wy próbujecie zakończyć rozmowę, ale po prostu się nie da. Co wtedy zrobić? Być może z pomocą przyjdzie Wam wiedza zawarta w tej starej, ale wspaniałej pracy o kończeniu spotkań towarzyskich. Jej autorzy wyróżnili 5 typów komunikatów, które sugerują, że dana rozmowa dobiega końca oraz kolejność, w jakiej powinny się one pojawić, żeby wszystko miało sens, są to. Po pierwsze, komunikaty podsumowujące. Ich funkcją może być stworzenie wspólnej wersji tego, co w trakcie rozmowy zostało osiągnięte. To mogą być zdania w stylu przegadaliśmy, co zrobić w sprawie X. Dalej, komunikaty deklarujące ciągłość, które mają zapewnić strony o tym, że ich relacja przetrwa mimo zakończenia spotkania. Na przykład, mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Do zobaczenia w środę. Dalej, komunikaty wyrażające życzenia pomyślności, na przykład baw się dobrze na wycieczce albo udanego weekendu. Ich funkcją jest zasygnalizowanie, że mimo że nasze spotkanie się kończy, to przyszłość drugiej strony nie jest nam obojętna. Po czwarte, komunikaty uzasadniające, dlaczego dane spotkanie musi się skończyć. To mogą być zdania typu zobacz, ale już jest ciemno, mam jeszcze dzisiaj lekarza albo robota zrobiona. I ostatnie, komunikaty pozytywne. Ludzie generalnie dążą do tego, żeby kończyć spotkania z dobrą energią, więc kiedy rozmowa ma się ku końcowi, to dążą do wyrażenia jakiejś pozytywnej emocji względem drugiej osoby, na przykład fajnie, że udało się złapać. Natężenie wszystkich tych rodzajów komunikatów wzrasta w końcowej fazie rozmowy, ale istnieje też chronologiczny porządek, według którego muszą się one pojawiać i wygląda on tak. Po pierwsze, podsumowanie. Na przykład w końcu udało nam się spotkać i pogadać w spokoju. Dalej, uzasadnienie. Na przykład, wiesz co, mam zaraz lekarza. Później komunikat pozytywny, na przykład bardzo się cieszę, że się złapałyśmy. Później komunikat o ciągłości, musimy to powtórzyć, złapmy się w piątek oraz życzenie pomyślności, baw się dobrze w weekend. Więc jeśli chcecie się wydostać z jakiejś rozmowy, która się nie może skończyć, to możecie spróbować wprowadzać do niej komunikaty sugerujące koniec, albo też możecie po prostu powiedzieć zamknij ryj, muszę iść. Dajcie znać, którą strategię <laughs> wybieracie. Pa, pa!